No i witam, kolejny odcinek. Także ostatnio to miałem takie zapytanie, jaka alternatywa, czy jakiś tam inny gaźnik do silnika 250. Jak widać, to jest wszystko rozdłubane, bo będę robił taki przegląd silnika, bo już można powiedzieć, że drugi sezon jeździ. Tam z mniejszymi czy z większymi jakimiś tam usterkami, ale wszystko się cały czas się tam robi, zagląda. Także gaźnik jest taki, to jest gaźnik taki trochę inny. To jest gaźnik wtykany, no, ma taką średnicę, już nie pamiętam, ale to jest średnica 30 albo 31 mm. No także to jest Japan, czyli jakiś tam japoński gaźnik, tak? Nie wiem, są jakieś modele tak zwane Keishen, czy jakieś też są od podobnej tej. Tu jest też jakieś oznaczenie IK25 JL1, ale średnica, tak jak mówię, jest zbliżona do gaźnika tego PZ30. No tylko tu jest taka różnica, bo tu jest automatyczne ssanie też, trochę inny patent na linkę i tak dalej, ale gaźnik dobrze dosyć działa, także jedynie są tylko jakieś tam mniejsze czy większe problemy. Kurczę, stój gaźnik. Dobra, nic mu nie będzie. Także są mniejsze czy większe problemy z przerobieniem tam króćca, jak widać. To jest też jakiś tam króciec skupiłem, jakby miał pasować do tego silnika. No ale tam jest trochę inny kąt śrub, ja tam coś chyba przerabiałem. Coś mi się tam wydaje, że coś szlifowałem i tak dalej. Także jak widać, tam jest, nie jest tam to idealnie do końca tam zgrane w środku. Także będzie trzeba to też poprawić. No ogólnie ta guma, kupiłem tą gumę, ale ta guma niestety jest takiej gównianej jakości, że szkoda gadać. Ona jest tutaj. Teraz nie wiem, czy to będzie tam widać. No jest tam taka rozbebeszona, tu chyba widzę, że już coś wypchało całkiem. Ja to jeszcze uszczelniałem z drugiej strony później, ale widzę, że zaczyna to nie zdawać egzaminu, bo po prostu guma się zaczyna rozciągać od benzyny i silnik źle zaczyna wszystko pracować i gorzej odpala i tak dalej. Będzie trzeba albo to przerobić, Już kiedyś miałem inny taki tutaj przerobiony taki króciec metalowy, dorabiałem też pod ten gaźnik, ale później gdzieś tam znalazłem i kupiłem to na próbę, ale to niestety jest gówniane. Także chyba będę wracał do metalowego króćca, tam przynajmniej się praktycznie nic nie działo i tak dalej. No co tu będę jeszcze robił? Będę wymieniał zębatkę, przednia tylna zębatka, bo jest już zużyta, łańcuch był wymieniany. Także już to nie będzie też tak widać. No ale już zębatka się po prostu kończy, a nie chcę męczyć jeszcze. No to wszystko luźno, bo jest nieponapinane. Także nie chcę po prostu męczyć łańcucha na zużytych zębatkach, bo to się wszystko jedno drugiego się po prostu psuje. Także zębatka jeszcze, a to tam za chwilę pokażę. No to też nie będzie może widać z tej czy z tej strony. A jak widać, ten zębatka się przednia też kończy, także też wymieniam. Łańcuch jeszcze zostanie na ten sezon, a następny sezon nowy kupię. A zębatka jest też niestandardowa i tak dalej, bo jest po prostu, mam tutaj jeszcze naszykowaną, przerobioną tę zębatkę od jakiegoś tam motoru. 56 zębów. Są tylko i o, może tak. O, będzie widać. Są tutaj nawiercone nowe otwory. Praktycznie to jest wycentrowane, także tam bić żadnych dużych nie będzie. Także tak to wygląda. Także nie potrzebuję szybko quadem jeździć, ale potrzebuję dosyć sporej mocy pociągowej. No tak samo zębatka oryginalna w tym silniku jest 15. Tutaj jest 13 zastosowana, także przełożenie 13,56. No jeszcze co będę jeszcze... No dzisiaj chyba wezmę jeszcze, wyciągnę głowicę, rozbiorę, ale już dzisiaj nie będę tam do niej zaglądał. Będę sprawdzał luzy zaworowe, będę demontował, a to już chyba jutro będę demontował i zawory, robił taki przegląd i ewentualnie jeśli będą wytłuczone zabezpieczenia, to od razu wymienię, bo mam, a nie chcę już drugi sezon, no ten silnik też się ma sporo do roboty, do ciągania i tak dalej, także na pewno tam już też mogą nie domagać, a lepiej wymienić zawczasu, jak później wymieniać albo całą głowicę, jeśli coś się tam by urwało, czy wał, czy tłok, także może być różna sytuacja. Także lepiej od razu to sobie tam wymienić. I No dobra, może jeszcze się odezwę, jeszcze chyba tylko dzisiaj odkręcę tutaj głowicę, sobie to ściągnę i ewentualnie zobaczę, jak tam wygląda tłok i zawory z drugiej strony. Czy w ogóle są szczelne, no bo to też jest pytanie, no. Ale raczej chyba tak, no silnik tutaj. Wcześniej jeszcze miał dobry akumulator, bo już akumulator też drugi sezon, także już też mało jeżdżone i powstał trochę, także już też nie trzyma. Ale tak to jak było wszystko praktycznie tam super fajnie porobione, no to z rozrusznika normalnie odpalał, ale teraz już tak wszystko zaczyna nie domagać, więc rozrusznika już nie chcę szarpnąć. No ale tu też nieszczelności, to się tak wszystko składa i tak dalej, że później to wszystko zaczyna gorzej odpalać. No dobra, także biorę się za odkręcanie głowicy i ewentualnie jeszcze coś tam dokręcę. No i rozebrałem jeszcze chwilę ja, także tak mniej więcej wygląda tutaj cylinder. Jest trochę takiego nagaru, ale wiadomo, jak coś tam w silniku, coś w silniku zaczyna nie domagać, no to tam gdzieś czasami albo za dużo powietrza, albo gdzieś tam za dużo benzyny bierze. A wiadomo, tutaj jest to automatyczne ssanie, więc ono działa tak, że przy rozruchu zawsze więcej benzyny daje, więc może ten nagar być z benzyny. No, ale wyskrobiemy na dwa sezony, więc coś tutaj troszeczkę gdzieś musiało nie domagać. Albo gdzieś minimalnie może olej ze skrzyni też bierze coś. Wszystko możliwe, wszystko możliwe. No ale wyczyszczę to. Ogólnie spalanie jest takie, nie wiem, może tak zasłonię. Także ten tutaj mamy, jest dosyć biały taki. Nie są mocno zawalone te tutaj zawory. Świeca też jest dosyć czysta. Jest ten nypel jest, jak widać, biały, więc spalanie jest, można powiedzieć, optymalne, mieści się w tolerancji. No a cylindry, tam tłok też jest trochę z nagarem, ale to wyczyszczę sobie na spokojnie. I jeszcze powinien silnik z dwa sezony pojeździć, później ewentualnie można wymienić tam tłok albo pierścienie, jeśli będzie taka potrzeba, jeśli coś zacznie olej brać. A to się zobaczy w praktyce. No i tak jak mówię, tutaj teraz będzie może to widać. Także ten klucz jest od kant, o kant dupy. Na pewno jest tutaj już całkowicie rozwalony. No, ja go lepiłem. Także będzie trzeba jutro to po prostu wszystko posprawdzać. Tu jeszcze jakaś nakrętka mi została ze śruby tutaj.
No dobra, także nie jest źle. Jak na taką ciężką pracę, jaką quad tutaj wykonuje, to jest wszystko, można powiedzieć, ok. No jeszcze będę musiał, być może tutaj mam tłumik, może jeszcze go trochę przerobię. Jeśli będę miał inne rurki, to dam większe rurki, żeby się po prostu silnik więcej ciepła odprowadzał. No dobra, także trochę roboty jest. Jeszcze może sobie to tylko wyczyszczę i będzie można to powoli jutro w kupę składać. Dobra.